Programu 66, co nas szokuje. A dzisiaj dowiemy się, kogo stać na kilka żon, a kogo na orgietkę. Czy młodość musi tańczyć pogo, czy można robić sobie jaja z pogrzebu. Poznamy kilka ekstremalnych sposobów na schudnięcie, kilka ofiar operacji plastycznych i ludzkiej bezduszności oraz odwiecznie szokujące tradycje i rytuały. Zapraszamy! A zaczynamy od pytania zasadniczego. Czy człowiek jest zwierzęciem monogamicznym?
Monogamia to przeżytek. Jest takie zjawisko na świecie, które się nazywa poligamia.
W ogóle dla mnie jest to jakaś totalnie chora jazda.
Trzeba wreszcie skończyć z tą fałszywą moralnością. Poligamia jest dopuszczalna w islamie. Jest wszystko wywrócone do góry nogami. Mężczyzna może mieć do 4 żon.
Zajebisty pomysł. Jeżeli chodzi o cztery żony, no to ja szaleję, tym mężczyznom zazdroszczę.
Dla mężczyzny jest to też duże zobowiązanie.
Na te wiele żon to nie tak wielu stać.
Z punktu widzenia mojej kieszeni prawdopodobnie byłoby to nie do przeżycia.
Dzięki Bogu, że jest jakaś przeszkoda.
One robią ze mną co chcą, a nie ja z nimi. Ty zobacz, jak ja wyglądam. Ja w ogóle nie
Każda z żon musi mieć taką samą pozycję, taki sam dom, takie same pieniądze. Jak jednej kupuje bransoletkę, to musi kupić drugiej taką samą opiekę finansową i każdą inną nad dziećmi, które rodzi temu mężczyźnie.
Myślę, że też w bardzo wielu jeszcze jakichś plemionach też na pewno jest dopuszczalna.
U plemion afrykańskich wódz wioski na przykład miał żon 7, 10.
Masz obowiązek utrzymania żony i to jest
Poligamia jest na całym świecie, tylko jest trochę bardziej ukryta.
W Polsce może mieć jedną, a mają potem to w dupie i nie utrzymują. I nie patrzą ani na. Ja naprawdę już wolę, wiesz,